Siema, jestem Natysia67 i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam nowości w Minecrafcie 1.2.5. Na początek pokażę Wam, jak zrobić żelaznego potwora. Przepraszam. Będą nam do tego potrzebne bloki żelaza. Układamy je właśnie w taki sposób. I potrzebujemy też do tego jednej dyni. I dynię kładziemy na górze. W taki właśnie sposób robi się żelaznego potwora. No. <laughs> No i jeszcze pokażę Wam, jak zrobić ocelota. Znaczy, przepraszam, jak oswoić ocelota, przepraszam. To mój pierwszy filmik, więc trochę się denerwuję. Proszę mi wybaczyć. Potrzebujemy jeszcze do tego ryby. Przepraszam, więcej ryb. Tak, kładziemy ocelota troszkę dalej od siebie i trzymając w ręku rybę. On, zobacząc nas z rybą, powinien zaraz się do nas skradać. O, widzicie? Właśnie tak. Gdy będzie już blisko, szybko klikamy na niego rybami i proszę bardzo, już jest udomowionym kotem. Jeszcze taka jedna ciekawostka. Jeśli postawimy obok niego łóżko, on powinien na nie wejść. Sam. I usiąść. Proszę bardzo. Tak się właśnie oswaja ocelota. Jeszcze może pokażę Wam mój domek na drzewie w dżungli. Najwyższe drzewo w całej dżungli. O tak. Taki mały, skromny domek. O, mój wilk. O, właśnie taki. To jest mój mały piesek. Większy. No, właśnie taki. Dziękuję bardzo Wam za uwagę. Myślę, że spodobał Wam się mój film. Do widzenia.